Witam, witam wszystkich. Jak kończ, bo konfa Prime. Kto normalny w tych czasach ogląda jeszcze konferencję? Przecież tak jak ktoś już tutaj napisał, dwadzieścia minut sobie obejrzysz powtórkę, najlepsze szoty i, i to wszystko. Nie, nie ma sensu w ogóle oglądać całej konfy. Ile jest warty twój majątek mniej więcej? Hajs, inwestycje w firmy? Nie wiem. Dostałem teraz wypłatę z Kika, no to mam na koncie e, chyba sześćdziesiąt tysięcy złotych i to tyle. Tak to nic nie mam. I tak to nic nie jest z nami. Ja jestem, ja jestem biedny. Jak mi Kasix dupa pęknie za szkalowanie Galiego papieża slotów? No powiem wam tak. Kasix zadarła z nieodpowiednią, z nieodpowiednim community. The Gali ma potężne community, on ma bardzo fajne community. I zresztą, jak można osądzać człowieka po tym, że streamuje slotsy, ja, jak ma Remsułę za ścianą, który też streamuje slotsy. W sensie streamowo, nie wiem jak teraz. Więc no nie wiem. W ogóle jak ja, ja to powiedziałem o tej firmie Kasix, nie? Co ona tam te pieniądze wzięła i tam... Jak ona się wtedy zesrała, stary, ona do mnie wypisywała, wy, wydzwaniała, nawet na wsi powiedziała, że Szymon ma, ma mi odpowiedzieć w tej chwili. Poszła na wywiad do Zgrzytu, <laughs> żeby powiedzieć, że to nie panie, że to nieprawda, że coś tam, oj, masakra. Widziałem, że drama u Pasuta było wczoraj. Ja, ja tą dziewczynę kojarzę, tą Weronikę Maron, bo ona była u mnie kiedyś na domówce i tam y, jakąś Weno, na, Weno ją tam obracał. Jest taki, tak, takie szonisko, że to jest, ogólnie nie wierzcie w nic, co, co ona mówi. My, my na nią mówimy, tak, cała Warszawa kojarzy, no. Ogólnie my na nią mówimy Weneronika, bo, bo ma weneryczne choroby, nie? Także jak tam Pasut podziałał, to współczuję. Masakra. No ale chciałem ją na streama wziąć. Wcześniej, jak miałem, miałem mieć streamy na złotej, powiedziałem jej, że niech weźmie koleżanki zapłacę, żeby po prostu stały i robiły tło. Podałbyś rękę widzowi na ulicy i zawsze podaję i zawsze pytam, co tam u ciebie. Zawsze zrobię foteczkę. Ostatnio za każdym razem w sumie jak wychodzę na Maltę, to widzę kogoś z Polski, kogoś widzę. W sensie widzę, może nie widzę, ale mnie kojarzy. Ostatnio z widzem coś trzy miesiące tu chyba mieszka, na Erasmusa przyjechał, się spotkałem. Skończyły się nowy Roli i A P, ale ja kupiłem jeszcze jednego Rolexa i jeszcze kupiłem Patek Philippe. piętnastego stycznia będę miał. Poszedłem na zakupy, po prostu napisałem do tego, do, do, do Royal Watcha, żeby mi sprzedał zegarek. Jakiego? I tu jest właśnie najlepsze pytanie. Jakiego? Wiem, nie pamiętam, teraz mi głupio napisać do niego, jakie zegarki kupiłem. Jak wydałem pół miliona złotych na zegarki, a nie pamiętam jakie. Czemu Kika nie Twitch? Bo lubię pieniądze, <laughs> dlatego. I relów już nie robię. Bo jeden będzie, jak będę na Filipinach. Z Galineosem, ale to jeden tylko. Azus robi rele, Franek czasem. Pajolok teraz dużo robi, Azus. Czy z tym, że sto złotych to się psie pieniądze? Nie są daje psie pieniądze. Za to mogę na przykład kupić sobie private jety do Paryża i z powrotem. Nie są psie pieniądze. Nie, Bert, nie rozdaję pieniędzy. Spamię od dwóch miesięcy tipa, ale to nie spamuj, bo teraz za, za żebractwo będą bany na jeden dzień. Lepiej, lepiej nie, nie spamować.
Jak odcinanie kuponów przy prawdziwej widowni sto dwadzieścia osób? Masz dwa I Q, żeby myśleć, że mam sto dwadzieścia osób? A nie mów, że dzięki tym botom reklama z Hellcase nie wpadła. Nie. Ja teraz jedyne deale, jakie pod, podpisuję, to na podstawie wpłat ze stake'a albo wpłat z Wawady. To jest jedyny deal, bo tak naprawdę to każdy reklamodawca ma w to, czy ty masz pięć widzów, czy ty masz sto widzów. No jak masz wpłaty, to cię chcą. Liczba widzów to nie ma w ogóle żadnego znaczenia, już to mówiłem wiele razy. Ale skąd bierzesz wpłaty, jak masz pięć widzów? No możesz mieć na przykład stronkę, jak ja mam szymool kropka pro, dzięki tej stronce bardzo dużo wpłat jest. Którzy nawet nie streamują, tylko mają stronki, mają swoje community na Discordowe do kasyna, dają kasynowe bonusy i na podstawie tego. Kiedyś na balecie na basenie w Warszawie? Nie, nie byłem. <clears throat> Wiem, że w hotelu Warszawa są takie imprezki, ale ja tam nie chodzę. Nigdy nie byłem nawet, więc nie wiem. Płacą za reklamowanie kasyna? Od, od jednego dolara do... No chyba najwięcej Trainwreck został, dostał sześćset milionów dolarów. W Polsce o takich pieniądzach z, z deali to ludzie nawet nie śnią, jakie tutaj są. Napisali mi, że, że jest wszystko okej. No jak jest okej? Napisali, że jest okej wszystko. Nie, od tego, od, od Kika. No jest, sto jedenaście widzów. Tak, ja odpisuję jej. To jakaś, jakaś baba napisała. How it is, <laughs> it is possible? No nie, no tak, normalnie jest, jest sto osób. Pogódź się z upadkiem i tyle. No chyba będę musiał się pogodzić. Chyba będę musiał się pogodzić. Nie, oni mi, to musieli jakoś to, nie wiem, zlimitować albo coś. Za te boty chyba. No cały czas przepraszają, apologize, apologize. No ale to mogliby to naprawić, a nie. Giveaway powinien wlecieć na takim plusie. Jak stary, wiesz, ile jestem na minusie? Z ostatnich streamów? Daj spokój, na stake'u na razie wstrzymuję się. Zresztą już nie będę robił giveawayów na, na stake, chyba że jakiś specjalny event. Bo no, za dużo rozdałem pieniędzy. Ostatnio tyle pieniędzy rozdałem, że to już masakra. Ile już zarobiłeś w swoim całym życiu wszystko? Nie wiem, bo ja nie kontroluję przychodów i wydatków. Czy wiadomo, czy ludzie z Amazona wyślą te prezenty? No niektórzy wysłali, ale ci, co nie mieli ptaszka, już wysłałem im pieniądze, a ci, co mają ptaszek, to muszę przeanalizować. Jak ktoś ma bezerki, to wystarczy to odczepić i tutaj sobie przekrajasz ładnie, elegancko i wtedy masz piękne pudełeczko. Sprawdzę maila tylko. We completely understand your concerns. Dobra, będą mnie notyfikować. Your patience in the meantime will be greatly appreciated. No dobra, to trzeba, trzeba czekać, no. Zostaje czekać. Na P W na I G? Nie, ja mam taki spam, że nie da się tam patrzeć. Jak coś chcesz ode mnie, to do Desu napisz na, na Discordzie. Kosztowała kamerka twoja? Nie wiem, ja mam Sony A sześćdziesiąt cztery tysiące. Nie wiem, ile ona kosztuje. trzy tysiące? Ustaw English, będzie widać widzów następnym razem. Do, bo dali Shadow na Polskę? Hmm. Może tak następnym razem ustawię. Giorgio mówi, że zabierać go do Meksyku w maju? Jakiego Meksyku w maju? Jak ja nawet nigdy nie miałem planu takiego. I R L będzie na koniec stycznia jakoś z Galinosem z Filipin. Widzimy się, widzimy się jutro o tej samej porze. Teraz będzie codziennie streamki o dwudziestej i postaram się... Zap- A, dzisiaj wyślę te TikToki hajs i postaram się zaplanować ten turniej jakoś, żeby fajnie to wyglądało. Trzymajcie się, panowie, i do jutra. Na razie.